Cześć, witajcie, z tej strony Robert, zapraszam Was dzisiaj do kolejnych Tech Newsów i zaczynamy sobie dzisiaj trochę przekornie od komputerów, a mianowicie od procesorów ARM dla Apple'a, w sensie nie będę korzystać więcej z Intela. Wiem, że dla wielu może być to taki news, powiedzmy, a mało interesujący, natomiast dla mnie to jest ogromne wydarzenie z dwóch powodów. Po pierwsze, ja powiedziałem wcześniej, że widząc to, jak radzą sobie niestety procesory Intelowe oraz politykę Apple ze względu na to, że zmieniają bardzo późno na nowsze generacje jakby procesorów po wprowadzeniu je przez Intela, że nie kupię nowego sprzętu od Apple, jeżeli chodzi o, nie wiem, iMac'a czy MacBooka, MacBooka Pro, nie kupię dla siebie do swojej edycji filmów, bo pod tym względem tylko patrzę do momentu, aż nie pojawią się po prostu dedykowane procesory ARM właśnie od Apple'a, które po prostu sami zrobią. Z kilku powodów. Po pierwsze, one będą na pewno bardziej wydajne, może nie będą bardziej wydajne do takiego codziennego użytkowania i będą problemy na początku z aplikacjami, ale myślę, że po to też właśnie na WWDC za 2 tygodnie Apple będzie o tym mówiło, a pierwsze wdrożenie takich procesorów dopiero w 2021. Ale głównie chodzi o to, że one na pewno będą lepiej skrojone na obróbkę samego wideo. I to najlepiej zobaczyć w momencie, kiedy coś renderujemy na iPadzie, gdzie mamy Bionic procesor, czyli ten Apple'owy w porównaniu do właśnie na mocniejszym niby iMacu czy MacBooku, że trwa to po prostu dłużej i po prostu ta optymalizacja na pewno będzie robiła swoje i to będzie widać, że po prostu to będzie stricte zrobione właśnie pod edytorów, czy też pod osoby, które zajmują się obróbką zdjęć. To na pewno będzie tam dużo lepiej działało. Myślę, że może być problem później z aplikacjami, natomiast będzie to też płynne przejście, no i dla Apple'a to też jest taka sytuacja win-win. Po pierwsze, będą produkować swoje procesory, więc oni będą je sprzedawać, więc oni będą na nich zarabiać. Druga kwestia jest taka, oni będą dopasowywać pewno wypuszczanie nowych wersji procesorów wraz właśnie z nowymi wersjami samych urządzeń, a nie, że będziemy dostawać na przykład 10. generację Intela, tak jak teraz pół roku po tym, jak one zostały wprowadzone w innych sprzętach i dopiero wchodzą do Apple'a. Więc dla mnie to jest bardzo duży news i ja dopiero wtedy kupię sobie nowy sprzęt, nawet jeżeli będzie teraz odświeżony iMac, który będzie z bardzo małymi ramkami, bo się taki zapowiada. Chociaż to, co mnie najbardziej kusi, to oczywiście ekran HDR-owy, który ma być właśnie w tym nowym sprzęcie. Kolejna rzecz to firma Vision OX, która zapowiada, że już będzie masowa produkcja aparatów podekranowych, jeżeli chodzi o przód. Dlaczego to jest takie ważne? No bo od dawien dawna nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o konstrukcję urządzeń. Było trochę eksperymentu z wysuwanymi aparatami, z płetwami. Niektórzy to lubią, niektórzy to kontynuują. Dużo osób mówi, że to jednak nie jest na tyle trwałe, żeby wystarczyło powiedzmy na te kilka lat takiego intensywnego użytkowania. I to też mówimy o takich sterylnych warunkach, jak telefon spadnie, to nie wiadomo, czy coś tam się nie poluzuje. I raczej wszyscy dążą do tego, żeby zamontować te aparaty bezpośrednio pod matrycami. I gdzie tu jest problem? Jest jakby dwojaki. Po pierwsze, Sam ekran nie jest specjalnie przezroczysty, nawet jeżeli jest bardzo cienki, jest OLEDowy, bo tylko w takim pewno będzie się dało to zrobić. On nie jest na tyle przezroczysty, żeby kamera i sensor po prostu, który jest pod spodem, na tym nie ucierpiały. I tutaj ma się właśnie pomóc to rozwiązanie, że ta warstwa w miejscu, gdzie będzie aparat, będzie o tyle cieńsza i bardziej przezroczysta, że nie będzie jakby uszczerbku jakości zdjęć. No bo powiedzmy sobie szczerze, no to, że telefon będzie super wyglądał, nie każdemu musi odpowiadać, że na przykład do wideo połączeń czy do selfiaków telefony będą robiły dużo gorsze zdjęcia, bo tak póki co te prototypy, które się pojawiały, tak to niestety wyglądało. I druga rzecz jest taka, że jak możecie zauważyć bardzo często w aparatach, które no, mają z przodu aparaty, czy wcięcie, łezki, czy pastylki, czy cokolwiek innego, to zajmuje jednak trochę więcej miejsca, no bo jakby sam obiektyw i oczko jest małe, ale cała elektronika, to wszystko, co tam się mieści, również zajmuje swoje miejsce. I tutaj no, jakby odejdzie ta cała czarna ramka, w sensie jej nie będzie widoczna, ona nie będzie w ogóle widoczna i myślę, że to jest też ten problem, na którym bardzo długo pracowali. Więc okazuje się, że mogą, na pewno nie w tym roku, może w przyszłym roku, zobaczymy, który producent pierwszy zdecyduje się na takie rozwiązanie, bo podejrzewam, że to też będzie eksperymentalnie na razie w jakichś modelach, później dopiero wejdzie na szeroką skalę, ale dajcie znać, bo wiem, że wiele osób do mnie pisze, że na przykład w ogóle nie interesuje aparat do selfie, w ogóle nie robią selfiaków i najbardziej właśnie wybierałem taką opcję, gdzie aparat jest wysuwany, bo mogą w ogóle z niego nie korzystać, a jednak cieszą się tym, że ekran z przodu jest rzeczywiście bardzo, bardzo taki bezramkowy i nie szpeci ani jakaś tam mała kulka w postaci takiego okienka, czy te wcięcia, czy po prostu jakieś tam łezki. I to jest dla nich najlepsze rozwiązanie. Więc dajcie znać, jakby się na to zapatrujecie i czy jeżeli pojawiłby się taki telefon, który by oferował to i to, czyli bardzo dobry aparat, ale też chowany bezpośrednio pod matrycą, nie byłoby go tak na co dzień widać, to czy wolelibyście takie rozwiązanie, czy jednak no, nie chcielibyście po prostu za to ekstra płacić. Kolejna informacja jest taka, bym powiedział, trochę na wyrost, bo nie chcę mówić o samym urządzeniu HTC Desire 20 Pro. Już nie mówię, że sprzęt, który będzie wychodził, będzie ze snapem 600 coś tam i pewno nie będzie się niczym wyróżniał. Natomiast no, wielkim sukcesem jest to, że w ogóle coś od HTC się pojawia. Natomiast ja nie za bardzo rozumiem jakby podejście tej firmy do produktów i wypuszczania, no bo wypuszczanie średniaka, który okaże się zbyt słaby co do konkurencji, to na 100% ze względu na specyfikację, zbyt bardzo drogo wyceniony. Kupią to tylko fani HTC, których podejrzewam jest z roku na rok coraz mniej. Zamiast dopieścić i wypuścić po prostu jakiegoś super flagowca, który mógłby być nawet droższy, przecież jakby limity w ogóle flagowych smartfonów się przesunęły. Nawet jeżeli by HTC teraz wypuściło smartfon flagowy za 5000 zł i byłby on rzeczywiście wypasiony, to możliwe, żeby się sprzedał i to bardzo dobrze, jako alternatywa dla Samsungów, nie wiem, może Xiaomi jeszcze nie, ale dla Huawei'a czy dla iPhone'ów, więc myślę, że tam jest największa przestrzeń po to, żeby zawalczyć, a taki Desire sobie wyjdzie, który będzie za drogi, skaner odcisków palców z tyłu, będzie pewno kosztował powyżej tam półtora albo powyżej 2000, nikt tego nie kupi, nie wiem, HTC nie idź tą drogą, wypuści jakiegoś fajnego flagowca na miarę U12+, żeby był innowacyjny, miał jakieś fajne rozwiązania, jakąś świetną stylistykę, potraficie to zrobić, robicie to wielokrotnie, głośniki stereo, zawsze mieliście genialne i słuchawki, więc to naprawdę myślę, że nie trzeba się jakoś mocno postarać. Ja nadal mocno kibicuję, powiedzmy z tych trzech firm, które są takie najbardziej na schyłku, bym powiedział, czyli LG, Sony i HTC, to HTC właśnie najbardziej kibicuję ze względu na ten ogromny, ogromny sentyment do U12+. Xiaomi Mi Band 5, nowa opaska. Nowa opaska, która jak zawsze zamiesza na rynku, bo jak pojawi się kolejny Mi Band, to zawsze namiesza. I myślę, że w tym roku może się naprawdę sporo zmienić, bo ma dość dużo interesujących rzeczy. Co prawda opaska nie wygląda jakoś mocno odmieniona względem tego, co było poprzednio, jakieś tam kosmetyczne zmiany, ale jest kilka takich, które moim zdaniem są naprawdę mega interesujące. Po pierwsze i najważniejsze, myślę, że tutaj można zdobyć najwięcej jakby swoich sympatyków. Jeżeli pojawi się u nas wersja z NFC i będą płatności na tym jakieś takie sensowne i będą działały u nas, no to myślę, że tym Xiaomi może po prostu wygrać. Jeżeli będzie można płacić taką opaską, która wytrzymuje tam kilkanaście dni na jednym ładowaniu, będzie naprawdę takim kompanem do ćwiczeń, do płatności, który pozwoli no, w wielu przypadkach po prostu pozbyć się portfela i nie nosić go ze sobą, jeżeli gdzieś tam idziemy na jakąś krótką przebieżkę. Druga rzecz, no ten felerny sposób ładowania. Wcześniej było trzeba wyjąć albo na wcisk tą pastylkę po prostu ładować. Tym razem ma to być jednak zrobione lepiej, będzie magnetyczna ładowarka. Wiem, że tamtą jakby te Mi Bandy poprzednie się ładował też raz na kilkanaście dni, więc nie był to wielki problem, powiedzmy raz na kilkanaście dni wyjąć tę pastylkę i zresztą wyczyścić sobie tam wszystko dookoła, ale będzie no to na pewno dużo bardziej wygodne, chociaż też zwracam uwagę, że ja nadal czekam na jakieś takie super rozwiązanie w przypadku Mi Banda, że będzie można to po prostu ładować jakimś USB-C, gdzie będzie po prostu jakaś tylko zaślepka, żeby nie kombinować, nie szukać jakichś dodatkowych zaślepek, czegoś takiego, albo żeby było jakieś indukcyjne ładowanie, żeby można było po prostu to ładować uniwersalnie, a nie, że za każdym razem, nawet jeżeli wyjeżdżamy na kilka dni, to musimy pamiętać z tyłu głowy, a jak mi się coś rozładuje, to nie będę miał jak tego podładować i w wielu przypadkach, jeżeli chodzi o zegarki, tak po prostu jest. Więc jestem za tym, żeby po prostu ustandaryzować to, albo zrobić wszędzie USB-C w takich urządzeniach chowane pod jakąś zaślepką, albo żeby wszystkie były po prostu ładowane w standardzie Qi, czy też QI, jak kto woli. Odnośnie samego Mi Banda to mam mieć ekran o 20% większy. Mam nadzieję, że będzie też troszkę jaśniejszy, bo w Mi Bandzie 4 nie zawsze to wyglądało super. Ma być 11 profesjonalnych trybów sportowych.
Trochę jakichś dodatkowych rozwiązań dla kobiet, jeżeli chodzi o cykl menstruacyjny, mierzenie saturacji, nowe sensory. No myślę, że robi się to trochę bardziej profesjonalne, no ale też zobaczymy. No wiem, że z roku na rok ta cena gdzieś tam też rośnie. Jak dostaniemy tyle dodatków, ta cena rzeczywiście może już nie być tak super konkurencyjna. I na końcu nie mogę zabraknąć informacji o OnePlus Nord, bo to się tak nazywa teraz ten OnePlus Z. Podobno, bo wyszły jakieś tam dziwne ankiety, zostały powysyłane do niektórych ludzi. Dlaczego to jest w ogóle interesujący produkt, że telefon no niby po przeliczeniu ma kosztować 1300 zł, pewno u nas będzie kosztował z 1800, bliżej pod dwójkę, pewno niestety, ale dlaczego to jest interesujące? Dlatego, że OnePlus wreszcie będzie mógł pokazać, że nie topową specyfikacją sprzęt stoi, tylko optymalizacją i myślę, że w tym mogą wygrać, bo rzeczywiście mam wrażenie, że ich nakładka jest najbardziej dopracowana ze wszystkich, w sensie jak dobrze pamiętam, korzystałem z poprzednich OnePlusów, to wiele rzeczy było jakieś nie tak, coś było na początku, ale zawsze to mocno aktualizowali i doprowadzali te nakładki do perfekcji. One działały błyskawicznie i to już od wielu, wielu lat. I myślę, że nie jest to za sprawą właśnie tego, że to jest specyfikacja topowa, tylko tym, że one są tak dobrze dopracowane i liczę, że właśnie w tym urządzeniu będzie tak samo i że będzie to smartfon, który po prostu będzie zawstydzał inne smartfony, które będą też na Snapie o 765, bo chodzi oczywiście o tą jednostkę. Mamy mieć na pokładzie 6 GB pamięci RAM, 128 GB pamięci wbudowanej, zestaw trzech aparatów, 64 megapiksele podstawowy, 16 szerokokątny, no i 2 megapiksele, pewno jakiś tam czujnik głębi, nie liczę tutaj na teleobiektyw niestety. No i bateria 4300 mAh z 30-watowym szybkim ładowaniem. I wiele osób może teraz powiedzieć, hej, hej, ale mamy już takie smartfony, które mniej więcej mają podobną specyfikację, mają nawet trochę więcej RAMu. I tak, oczywiście mówimy o Realme X3 Super Zoom, który ma trochę lepszy i bardziej pokaźny zestaw aparatów, o którym mówiliśmy wczoraj w teście. Natomiast no przypominam, że jednak ta cena ma być tutaj znacząco niższa, a X3 Super Zoom no, miał kosztować gdzieś koło 500 euro, tam powiedzmy 2 2200, a jednak kosztuje około 2500. Więc ta różnica w cenie niestety jest dość znacząca, bo to może być nawet około 8, 7, 8, nawet do 1000 złotych. Więc jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać. Mam wrażenie, że może być to po prostu urządzenie, które będzie kosiło po prostu całą kategorię cenową. Oczywiście zależy dużo wszystko od tego, jak finalnie to będzie wycenione, ale trzymam za nich kciuki. Na samym końcu krótka informacja odnośnie Oppo Reno 4 i Reno 4 Pro. To znaczy, już pomijam to, że w ogóle specyfikacje są spoko, bo i 90 Hz OLEDy i średniopółkowa wyższa specyfikacja, sporo pamięci, baterie też jakieś nie najmniejsze, ciekawe wzornictwo. I doceniam oczywiście to, że jest sporo fajnych kolorów, więc rzeczywiście wybierajmy telefony bardziej odważne niż biały i czarny. Ale głównie chodzi mi o to, że niedawno testowałem przecież Oppo Reno 3 i już pojawia się czwórka, więc to tempo Zwiastuję tyle, że do końca roku jeszcze co najmniej dwie generacje Oppo się pojawią tych średniopółkowych, co nie zmienia faktu, że oczywiście chętnie przetestuję. Tym bardziej, że jest wersja niebieska, taka niebiesko-biała, bardzo ładna, mnie się osobiście mega podoba. No i ten tył jest, myślę, dość interesujący, przód również nie jest jakiś taki paskudny, więc telefony zapowiadają się naprawdę fajnie, jako takie średniopółkowe. Zobaczymy, jak będą przeliczone ze złotówek, bo to jest przedział z juanów mniej więcej od 1600 do 2400. Pewno będzie trochę drożej, znając życie. Poczekamy, zobaczymy. To dzisiaj wszystko. Dzięki bardzo, trzymajcie się, no i pozdrawiam, cześć.